Druga piosenka może jest dalsza od formy satyry, aczkolwiek ma, może nie jest śmieszna, natomiast ma pewne elementy satyry. Otóż jest to opis obrazu Bruegla Starszego, Petera Bruegla Starszego, Przepowiednia Jana Chrzciciela. To jest mało znany obraz i w zasadzie nie przedstawia sceny biblijnej, a scenę rodzajową z czasów przełomu. Czasy Bruegla to były czasy wojen religijnych. I na obrazie jest to, co jest w piosence, po prostu grupa ludzi schowanych w lesie nad miastem, którzy wysłuchują jakiejś przepowiedni. No i widać na ich twarzach, jak to u Bruegla, zachwyt bądź przerażenie, niepokój tym, że coś się zmienia, że żyją w czasie przełomu. Napisałem tę piosenkę, bo też żyjemy w czasach przełomu, kiedy nie wiadomo, co, co z czego wyniknie i wydaje mi się to bliskie myśli flamandzkiego mistrza. Przepowiednia Jana Chrzciciela. Miasto, katedra, mur daleko, na wzgórzu stary las nad miastem, nad uchodzącą w niebo rzeką, w półmroku barwną skrył hałastrę, pątnik z kosturem, grabarz, rebbe, modniś przy mieczu, mnich spowiednik, tłoczą się jak najbliżej siebie, żeby wysłuchać przepowiedni. Ludzie zwykli nieświęci, tajemnicza przyczyna, prorok i dysydenci, niesprawdzalna nowina. Ludzie zwykli nieświęci, tajemnicza przyczyna, prorok i dysydenci, niesprawdzalna nowina. Gęby, choć niby zasłuchane, nie wszystkie patrzą w mówcy stronę, jedne z nadzieją na odmianę, inne odmianą zatrwożone. Ważne proroctwa snać tworzywo, w każdym odkłada się inaczej, ten satysfakcję czuje mściwą, ów już nad biegiem świata płacze, świecą twarze jak liście, spadające pomału i błyskają świetliście, nim zbutwieją na całun. Świecą twarze jak liście, spadające pomału i błyskają świetliście, nim zbutwieją na całun. Bezbronne ludzkie tajemnice, dalekonośna woń fermentu, szeptem szpiegowi donosiciel zdradza tożsamość dysydentów. Szare habity wśród opończy zdają się słuchać nader bacznie, bo pewne jest, że coś się kończy, ale ważniejsze, co się zacznie. Jesion dźwiga ciekawych, jesion zdrajcę ukrywa, konar jego łaskawy, kora jego cierpliwa. Jesion dźwiga ciekawych, jesion zdrajcę ukrywa, konar jego łaskawy, kora jego cierpliwa.
Wielce przejęte są niewiasty, niewiasty lubią zgromadzenia, mówca ma postać, zarost zacny i głos nawykły do wieszczenia, pielgrzymi wierzą mu zdrożeni, gnuśni słuchają go mężowie, odmieni coś, czy nie odmieni, od razu widać, że to człowiek. Drzewa niosą przesłanie szumem liści w głąb lasu, lecz milcząca to pamięć, obojętna dla czasu. Drzewa niosą przesłanie szumem liści w głąb lasu, lecz milcząca to pamięć, obojętna dla czasu. Bruegel w przebraniu sukiennika podgląda pozy i śmiesznostki, opończy cień i błysk guzika, cały stworzenia akt nieboski i wszystko mu się w całość składa. Mroczne konary, lśniące liście w bezbrzeżnej, bezbrzeżnej dali, niebo blade i miasto całkiem przezroczyste, rytmy dni, rytmy nocy pod koroną jesionów, nowi szpiedzy, prorocy i ofiary przełomów. Rytmy dni, rytmy nocy pod koroną jesionów, nowi szpiedzy, prorocy i ofiary przełomów. Chłopczyk się nudzi, ssie pod płomyk namiastkę psoty i słodyczy, szczęśliwie jeszcze nieświadomy, że to proroctwo go dotyczy. Patrzy na psa, co całkiem blisko na płaszczu pana siadł ospale i doświadczony fatalista żyje na węch, nie słucha wcale. Pachnie gniciem półmroku, pachnie wiatrem od rzeki, pachnie ludzki niepokój zwierzęciem kalekim. Pachnie gniciem półmroku, pachnie wiatrem od rzeki, pachnie ludzki niepokój zwierzęciem kalekim. Pachnie gniciem półmroku, pachnie wiatrem od rzeki, pachnie ludzki niepokój zwierzęciem kalekim.